Dzień dobry, dzień dobry, witamy kolejnego dnia z telenoweli Alternatywy 4. Idziemy robić dalej. Dzisiaj za zadanie w końcu skończyć te listwy przypodłogowe. Już jest, kurde, zapomniałem plecaka. Muszę wracać, tam mam te złączki do tych listw. A, bądź, bądź. No to się dzień zaczyna. No. Dobra, zawracamy. Dobrze, że mi się przypomniało obok domu, że mam to w plecaku. Dobra, listwy kończymy. No i tynkujemy tą ścianę. Trzeba nałożyć ten tynk tak, żeby z jednej i z drugiej strony to wyrównać, żeby to wyglądało, żeby nie były pustaki. Wczoraj zamówiliśmy luksfery już. Zobaczymy, ile czasu zejdzie, żeby przyszły. No i zamówiliśmy światła do przedpokoju i tego małego przedpokoju, gdzie jest łazienka. Zobaczymy. Światła w ogóle z dodatkową opłatą transportu 20 euro dojdą w 5 dni, do 5 dni, a za darmo od 2 tygodni do 5 tygodni. Wzięliśmy za darmo. Zobaczymy, czy uda się dostać je w 2 tygodnie. To akurat jakbyśmy się wprowadzali, to by przyszły i by się dokręciło. <laughs> Jaka rozbieżność, ale dobra. Wracajmy po te złączki. Dobra, zobaczmy, jak tam wygląda mieszkanko dzisiaj. Po wczorajszych pracach. Aha. Jak to wygląda? A, tu już układa. Mniej więcej. Aha. No i tutaj widzimy, łazienka zakończona. Te pierwsze kafle już tam poszły. A teraz patrzymy, jak to będzie wyglądać. Tu będzie cięcie, tak? No nie wiem, może lepiej zaczynać z tej strony. A tu i tak szyba pójdzie, tak? To zasłoni w sobie. To nie będzie widać, okej. No i takie to kafle pod prysznicem z takim połączeniu. No i spoko. Myślę, że będzie ładnie. Dobra, dzisiaj za zadanie tutaj położyć ten tynk taki. O, elegancko, równiutko, pięknie, nówka sztuka. Mogę się zatrudniać. Aha, i tutaj będziemy to kłaść. Ale zanim to zrobimy, to jeszcze listwę w końcu skończymy. Powywiercać, poprzykręcać już to dzisiaj. Wszystko jest pocięte, także są złączki. Także to już powinno pójść. Dobra, idę się przebieram. Zaczynamy sobie od czystej roboty, czyli złączek, a potem przejdziemy do tej ściany.
No jest tu roboty, jeszcze jest od groma tu roboty. No ale co zrobić? Ale teraz myślę, że pomału muszę się zabierać tutaj, bo tutaj zlew zrobimy w tym rogu, więc te rury musimy przenieść, będziemy musieli przenieść jakoś w ścianie, tak? Bo tak jak tam są, to nie ma problemu, bo tu szafki przyjdą, to po prostu szafki je zasłonią. Po prostu szafki nie będą do końca tam wciśnięte, tylko będą troszkę wysunięte, to sobie rury mogą być za szafkami, ale żeby je przenieść tutaj, no to obok szafki te rury nie mogą iść, muszą pójść w ścianę, czy też w podłogę i trzeba tu wiercić dziury. Tu będzie drugi zlew do stołu jednego, taki mały, fajny, a tam będzie drugi, taki przy indukcji. A ktoś mówił, że trzeba było ściankę stawiać z regipsów, że taniej i szybciej by było. Tak, wiemy, że taniej i szybciej by było, ale to jest ściana w kuchni i tu będzie jeszcze szafka wisiała. Tu jeszcze szafka albo dwie będą takie, albo półki, raczej półki, także to musi mieć jakieś podłoże, żeby przykręcić do czego. Co ja na regipsie tak nie przymocuję jakichś półek i jeszcze nastawiam jakieś tam rzeczy. Bo to nie jest regips do takich rzeczy po prostu. Więc tu potrzebujemy całkiem mocną ścianę, tak? Bo tu jeszcze będą półki do tego przykręcane i będą rzeczy stać. A poza tym też chciałem zrobić sobie ściankę, żeby zobaczyć dokładnie, jak to się robi, jak to się wykonuje. No bo gdzie się tak nie nauczę, jak nie na swojej robocie. No przecież do kogoś nie pójdę tak się uczyć. No. Tak na swoich jakichś tam robotach człowiek się nauczy, popatrzy te swoje błędy i będzie wiedział na przyszłość. Dobrze. Łazienka mi się zaczyna naprawdę podobać. Myślę, że fajne te kafelki pod prysznic będą. Kwiatuszki, zielono, elegancko. Tutaj różowe te luksfery zamówiliśmy. Meble też są takie miętowe, w róż schodzą, plus ta stracciatella, także spoko. Dobra, ja się przebieram i się biorę za kręcenie. Dobra, listwy pomalutku idą. Już tutaj cały ten kącik jest zrobiony, wszystkie te ściany. Zostało jeszcze to i tutaj. I dobra, ale do pomocy przyszła Lucy. Zobaczmy, co tu się dzieje. <laughs> Lucy gruntuje. Trzeba zagruntować tą ścianę. Akurat, no, idzie elegancko, no. Ja, perfekt.
Dobrze, gruntujemy. Tutaj też trzeba zagruntować, ale do tego użyjemy gruntu z kwarcem. Tak nam zalecił nasz kierownik budowy. No bo to kuchnia, tak on tam wymówił dużo różnych przyczyn, dlaczego to powinno być. Dobra, idę tam sobie kończyć, bo jeszcze chwila wiercenia została. Tak ja nie wiem, dlaczego w niektórych miejscach mi odstaje od tej ściany. To chyba pokazuje, że nie do końca zrobiłem to super prostą ścianę. <laughs> No dobra. Nieważne. Leci. Dobra, podczas wiercenia, przygotowywania do listwy, jak wierciłem, to nagle taki kawałek odskoczył od ściany. No nic, no dobra, to akurat zatynkuję, mamy tynk, gładź, dobrze. To akurat ten róg jeszcze uda się schować i będzie dobrze. No dobra. Dziękujemy za piękną pracę nad tą sypialnią. Można powiedzieć, że zakończona. Narożniki powpijane, wszystko przykręcone. Gdzie nie gdzie są takie jakby szpary chyba wywiązane z tym, że ściany prosto nie zrobiłem po prostu aż tak. Ale to mały szczegół. No i jedna wada przy kładzeniu paneli. Za dużo uciąłem, taki milimetr. Widzicie? No nic. Brązowym silikonem to się zaklei, nie będzie widać. I będzie dobrze. Wszędzie powpinane. Wszystko te złączniki do tych kątoników są tak przerąbane, to jest tak ciężko je połączyć. One tak słabo w ogóle je wpina się. O, bardzo uciążliwa taka głupia praca tak naprawdę, bo niby nic ciężkiego, żadna filozofia, ale jest tak to ciężko wpiąć pomiędzy. O, no nic, ale się udało. Zakończona praca. Można myć podłogi, rozkładać materac, sprzątać i tyle tu na razie. Zakładać tylko tutaj, nie wiem, zasłonkę panela czy coś, pomalować narożniki i gotowe. Smród już takiej farby i tych paneli znikł też, już nie ma, także spoko. Tak to wygląda. Sypialnia gotowa. Dobra. Teraz jeszcze jest co robić. Tutaj jeszcze o surowo, sąsiedzi dają czadu, a my zostawimy, niech to już przysycha. Jak to poszło? Poszło elegancko. Niech to przysycha. Idziemy, zjemy sobie jakiś lunch i wrócimy i będziemy to tynkować. Elegancko. Tyle to na razie. No dobra. Sąsiedzi nam wpisali kartkę.
Here's all the part.
<laughs> Że to jest miejsce prywatne. To jest... Myśleliśmy, że to jest nasze miejsce, ale to jest nasze. Numer 2 jest nasz. Znaczy 1, no. A nie 3. Także mała pomyłka. Ale dzisiaj nie ma naszego pracownika, to nawet nie możemy przestawić, ale teraz widzę wszędzie poustawiane samochody. <laughs> No cóż zrobić. Jutro przestawimy i będzie dobrze. Dobra, minęła trochę przerwa. Człowiek najedzony, trochę odpoczęty. Może w końcu się zabrać za dzisiejszą pracę. Sąsiedzi, jak słychać, dają czadu cały czas. Nic się nie zmienia. A my przyszliśmy w końcu położyć ten tynk, tak? Czy jak to tak? O, dobra. Włączamy muzyczkę, rozrabiamy szamkę i kładziemy. Tutaj jest już to zagruntowane. Tutaj też. Dobra jest. Jedziemy. Dobra, musimy zrobić szamkę, jak to mówił pan kierownik. Ale mikser jest tutaj, no to zrobimy tą szamkę tutaj. Dobra, tak zwana szamka zrobiona. Mam nadzieję, że konsystencja jest bardzo odpowiednia i będzie bardzo łatwo się robić. Zaraz przyjdzie Lucy do pomocy. Dobra, ja muszę to wszystko narzucić teraz na ścianę. Mniej więcej wyrównać. Potem poczekać do takiej zastygającej już troszkę, ale ten palec jakby delikatnie można byłoby włożyć tutaj. I wtedy wziąć gąbkę i to na mokro przetrzeć i na koniec to przejechać tym płaskim tak na równo, żeby było. Tak nam tłumaczył wczoraj. No dobra, to zobaczymy, czy się uda, czy się nie uda. Wczoraj nie do końca już mogłem nagrać to wszystko, co mówił, on to fajnie tłumaczył, bo bateria już mi padła. A z telefonu, żeby nagrywać, musiałbym wyłączyć muzykę i wybrałem muzykę z tłumaczeniem. O. Także dobrze. Lecimy. Lucy do nas dołączyła. Super się cieszę. We dwójkę będzie nam łatwiej. To this wall, this wall normal, okay. And we have to go up. Yeah, like that. Okie dokie. Party mat, no? Coming to your eyes?
Tak, dobiega pomału do końca nasza praca na dzisiaj, to tynkowanie. Teraz tak jak nasz kierownik budowy nam zaleca, że jak już to trochę przyschnie, takie zrobi się, jakby można by było tym palcem wgnieść, ale niekoniecznie, to wtedy na mokro to całą tą ścianę zrobić i dopiero jak będzie mokre, całą tą taką listwą postarać się to już do końca wyrównać ostatnim takim i będzie ściana nasza gotowa, ponoć otynkowana. Bo jeszcze przyjdzie gładzić i malować i tyle. Nasze luksfery już ponoć do nas jadą. Dostaliśmy dzisiaj maila, także spoko. Może już będą na dniach. I tak to. Czyli misja na dzisiaj praktycznie wykonana. Trzeba było otynkować ścianę, otynkowana. Trzeba było te narożniki w panelach poprzykręcać, poprzykręcane. Także dobra, będzie dobrze. O, a dobrze, że mam kroksy. Kurde, woda się zalała cała, ale do środka nic. No i to są buty, dla których warto żyć. Dobra. Na tyle by było. Prace zakończone. Tak już więcej tynku nawet nie mieliśmy. Także jak potrafiliśmy zrobić, tak zrobiliśmy. I tak na kamerze nie widać, jakie są takie małe dziurki gdzieś. Jest ich trochę. Tutaj tak samo, o. No dobra, i ściana jest. Jest tynk. Teraz będzie trzeba zagładzić to, zagruntować i pomalować. I czekamy na górę, na różowe luksfery, żeby wymyślić, jak je zamontować, na ile to wystarczy i jak będzie najlepiej. No dobra, tyle to na dzisiaj wystarczy. Dziękuję, zmęczony jestem, wracam do domu, jutro wracam i dalej coś tu na pewno jest do roboty. <laughs> Tu cały czas jest coś do roboty. Zostało już niedługo czasu, żeby się tu przeprowadzić. No, trzeba się naprawdę sprężyć. So, how is your experience after make your first wall in the kitchen?
Not easy.
What satisfied?
It's the best.
Tak, to jest najlepsze, co mogliśmy zrobić, więc jesteśmy usatysfakcjonowani. Będzie dobrze. Będzie mocna, dobra ściana. Mam nadzieję, że się nie zawali, że wytrzyma ciśnienie.